Mamy unboxing Skittlesów.
Otwieramy małą paczkę Skittlesów.
To są większe jeszcze.
Szczęśliwy Mateusz.
A tyle co zjadł obiad.
A potem banana.
Skittlesy.
Ja pierdzielę paczkę.
Cześć.
Cześć! Jesteśmy właśnie na górce Twin Peaks i czekamy sobie na zachód słońca.
Który będzie za jakieś pół godziny.
Tak, bo i czekamy w samochodzie, bo na zewnątrz tak strasznie wieje, że się nie da wytrzymać.
Ptaki nie potrafią lecieć do przodu.
Tak. I słuchamy sobie muzyczki San Francisco. I dzisiaj byliśmy jeszcze w Sacramento. Rano sobie pochodziliśmy i zwiedziliśmy. E, potem pojechaliśmy do fabryki cukierków i zrobiliśmy cukierkowe zakupy. Jelly Belly. My jeść cukierki. Dostaliśmy czapeczki. Bartek w czapeczce, Mateusz w czapeczce i Gonzo w czapeczce.
Masz za małą tą czapeczkę, żeby ją pogiąć.
Cieszycie się na cukierki? Gonzo, cieszysz się na cukierki?
Tak.
Mamy fasolki i potem zgadujemy, co to za zapach.
Ja już chyba za dużo powąchałem, bo już nic nie mogę znaleźć.
Kochasz?
To jest jakieś jabłko.
Zielone jabłko? Dobra, miałem nie mówić.
Tak, zielone jabłko.
<laughs>
A, gruszka.
A...
Ja chciałem...
Kolorowanie fasolek. Mieliśmy zjeść wszyscy razem, ale jeden się wykruszył już zeżarł.
Nie, no.
E, Bartek, próbuj deadfisha.
Nie, na samym początku spróbuję sobie margaritę.
Dobrze, margarita. No.
I Deadfisha spróbujemy razem.
Jak? Ja też chcę skosztować. Ten już podjada.
Nie czuć tak za bardzo.
Od...
No bo głodny jestem.
Trzymaj.
Co próbujesz?
Popcorn. Dobry.
Smakuje jak popcorn.
Chili mango jest nawet całkiem spoko. To jest mango?
A macie jakieś niedobre?
Nie, ja mam, to jest mango albo cytryna, ale nie wiem które.
To jest mango tylko że jest pieczone.
Mango.
Dobra, spróbujmy rybę.
No to ma Mateuszowi oddam.
Żeby mieć śliwkę na zagryzkę.
To jest to, tak?
Jest ta. Oj. Smak, smak, smakuje jak ryba.
Mm.
O, nie lubię ryb.
Mieliśmy tylko pięć kilogramów cukierków.
E, ponad. Teraz do fabryki cukierków.
I kupiliśmy sobie obiad. pięć kilo cukierków.
pięć kilo cukierków, nie licząc tego, co pokupiliście indywidualnie.
Tak.
Mateusz, jak się czujesz ze swoimi zakupami?
Bardzo wspaniale.
<laughs> Ile cukierków kupiłeś? Pochwal się.
Kilogram dwadzieścia pięć plus trzydzieści cztery gramy razy dwa plus czterdzieści pięć gram. Czyli pewnie z półtora kilograma.
I zdecydowaliśmy się, że wyślemy jakąś paczkę do Polski, no bo inaczej tego nie przewieziemy. Będziemy wysyłać paczki?
No teraz trzeba, bo pięć kilogramów się nie zmieści do walizki.
Tylko nie na banany.
Nawet do bagażnika się nie zmieści powoli. Mm. I pojechaliśmy tradycyjnie na burgera. Happy Bartek.
Jest! Burgera zjedliśmy w In and, in and Out. I jeszcze chcieliśmy jechać na pole winorośli.
No in and out.
Byliśmy na polu wina.
No i byliśmy na polu winorośli.
Byliśmy, przejechaliśmy obok.
Ale było średnie. Więc pojechaliśmy dalej do San Francisco. Liczyłam, że akurat będzie refren. E, no i chyba tyle. Wracamy do zwiedzania miast generalnie.
Niestety.
Niestety.
Ale w sumie San Francisco na razie wydaje się spoko.
Tak, jest na górce, jest dużo górek i wydaje się być całkiem fajny. I most też był fajny.
Kosztowało to trzydzieści złotych.
siedem dwadzieścia pięć dolara. Dobra, to
Cześć.
Cześć.
cześć! Mamy w San Francisco. Jak temperaturka?
Na górze piździ mocno.
Bartku, a jak tobie się podoba temperaturka?
Fajna jest.
Nie no, ogólnie jest ciepło, tylko wieje wiatr.
Jest zimno.
Wieje wiatr.